Witam Was bardzo serdecznie w części drugiej serii, gdzie rozwiązujemy zadania z informatora maturalnego do egzaminu z chemii. W poprzedniej części zrobiliśmy sobie zadania z budowy materii. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to serdecznie zapraszam. Link wyświetli się w prawym górnym rogu. A dzisiaj lecimy z chemią fizyczną. Zaczynamy. No i zaczynamy od zadania siódmego. Zbadano wpływ zmian temperatury i zmian ciśnienia w układzie na wydajność otrzymywania produktu X w reakcji opisanej następującym schematem. Zauważmy tylko, że wszystkie reagenty są gazowe. Wyniki pomiarów zamieszczono w poniższych tabelach. Zawartość produktu X w mieszaninie równowagowej wyrażono w procentach objętościowych. W tym zadaniu mamy za zadanie zbadać wpływ warunków, temperatury i ciśnienia konkretnie, na położenie stanu równowagi. A to nam powinno bardzo mocno sugerować skorzystanie z reguły przekory, czasami inaczej zwaną regułą Le Chateliera. Popatrzmy sobie na dane zgromadzone w tabeli pierwszej, do doświadczenia pierwszego. Tutaj przy stałym ciśnieniu zmienialiśmy temperaturę. I popatrzmy sobie, jak zmienia się zawartość produktu X w mieszaninie równowagowej wraz ze zmianą temperatury. I tak, przy trzystu stopniach Celsjusza mamy sześćdziesiąt trzy procent X. Temperatura potem nam wzrasta i zmniejsza się zawartość X. Potem temperatura znowu rośnie, a zawartość X jeszcze bardziej się zmniejsza. Oznacza to, że gdy temperatura rośnie, zawartość X zmniejsza się. Jeżeli zawartość X zmniejsza się, oznacza, że stan równowagi przesunął się w stronę lewą. I tutaj możemy zastosować regułę przekory. Reguła przekory mówi nam, że jeżeli na układ zadziałamy jakimś bodźcem, to układ zareaguje w taki sposób, żeby zniwelować działanie tego bodźca. I teraz jak to należy interpretować w naszym przypadku? W naszym doświadczeniu zwiększaliśmy temperaturę. Dostarczaliśmy do układu energii. Układ zatem zareaguje w taki sposób, żeby jak najwięcej tej energii zużyć. Wiemy, że mamy reakcje egzotermiczne i endotermiczne. Reakcje endotermiczne właśnie zużywają energię. I w sytuacji, gdy zwiększamy temperaturę, to właśnie reakcja endotermiczna przyspieszy bardziej niż reakcja egzotermiczna. A zatem w naszym przypadku musi to oznaczać, że reakcja w tę stronę jest endotermiczna, ponieważ przyspieszyło, przyspieszyła reakcja właśnie biegnąca w lewą stronę bardziej, czyli przyspieszyło zużywanie się produktu X, czyli jego zawartość w mieszaninie równowagowej powinna właśnie maleć.
Czyli co to oznacza? Że tak, jeżeli reakcja biegnąca w lewą stronę jest endotermiczna, oznacza to, że reakcja biegnąca w prawą stronę jest egzotermiczna. I jeszcze y, możemy sobie powiedzieć o tym, co to znaczy dla zmiany entalpii standardowej. Gdy reakcja jest endotermiczna, znaczy, że delta H standardowe jest większe od zera. A gdy reakcja jest egzotermiczna, to znaczy, że zmiana entalpii standardowej jest mniejsza od zera. Czyli reakcja biegnąca w tę stronę jest egzotermiczna, a reakcja biegnąca w tę stronę jest endotermiczna. Teraz spójrzmy na tabelę drugą. W tym wypadku przy ustalonej temperaturze będziemy zmieniać ciśnienie. No i popatrzmy sobie, że przy ciśnieniu jednej dziesiątej megapaskala zawartość produktu X wynosi cztery dziesiąte procent. Potem zwiększamy ciśnienie i zwiększyło się, zwiększyła się zawartość X. Zwiększamy ciśnienie ponownie i jeszcze bardziej zwiększyła się zawartość X. Co to oznacza? Że gdy zwiększamy ciśnienie, to zwiększa się też zawartość produktu X w mieszaninie równowagowej. No i znowu wykorzystujemy regułę przekory. Jeżeli w układzie zwiększamy ciśnienie, to układ zareaguje w taki sposób, żeby to ciśnienie obniżyć. A w jaki sposób on może to ciśnienie obniżyć? No jeżeli po lewej stronie reakcji jakby byłaby większa objętość gazów niż po stronie prawej, to zobaczmy, że gdyby reakcja, stan równowagi przesunął się w stronę prawą, to po tej stronie jest mniej, mniejsza objętość produktów gazowych niż po tej stronie, a zatem układ zmniejszy objętość gazów, która się w nim znajduje. I popatrzmy, że dokładnie z taką sytuacją mamy do czynienia tutaj, bo gdy zwiększamy ciśnienie, układ przesuwa równowagę właśnie w stronę prawą, a to oznacza, że po prawej stronie, czyli innymi słowy objętość naszego związku X jest mniejsza niż suma objętości gazowych substratów. I mając już te kryteria, które musi spełniać nasz, pro, nasz proces, popatrzmy sobie na dalszą część zadania. Na podstawie przedstawionych wyników pomiarów wybierz spośród wymienionych poniżej proces, który zachodził w badanym układzie. Napisz numer wybranego procesu, odpowiedź uzasadnij. Tak więc, który proces to musi być? Po pierwsze, popatrzmy, czy nasz proces ma być egzo- czy endotermiczny. Oczywiście patrzymy od lewej do prawej, czyli nasz proces jest egzotermiczny, czyli musi mieć wartość standardowej entalpii swobodnej mniejszej od zera. To nam eliminuje od razu dwa pierwsze procesy. Spójrzmy teraz na proces trzeci i czwarty. Mamy jeszcze drugi warunek, że objętość produktów musi być mniejsza niż suma objętości substratów.
Ten warunek spełnia tylko i wyłącznie proces trzeci. Popatrzmy sobie, że po lewej stronie mamy cztery objętości gazów, a po prawej stronie mamy dwie objętości gazów. Więc rzeczywiście, gdy będziemy zwiększać ciśnienie, to układ będzie przesuwał stan równowagi w tę stronę, żeby powstała mniejsza objętość gazów. Zatem naszym procesem jest proces trzeci. I ja tutaj napiszę uzasadnienie, które wydaje mi się, że będzie ok. I możemy teraz przejść do zadania ósmego. I przechodzimy do króciutkiego zadania ósmego. Przeprowadzono doświadczenie, którego celem była obserwacja zmian energii wewnętrznej badanego układu w wyniku przemiany chemicznej. W procesie przeprowadzonym w warunkach izotermiczno-izobarycznych wprowadzono do cylindra gazowy tlen oraz sproszkowane żelazo i zamknięto ten cylinder ruchomym tłokiem. Schemat doświadczenia przedstawiono na poniższym rysunku. Tutaj, jeżeli ktoś ma wątpliwości, warunki izotermiczno-izobaryczne to są warunki stałej temperatury i stałego ciśnienia. W warunkach doświadczenia reakcja zachodziła z niewielką szybkością. Ścianki cylindra umożliwiały wymianę ciepła z otoczeniem. No i w tym zadaniu mamy uzupełnić, uzupełnić poniższe zdania, wybrać i zaznaczyć odpowiedź spośród podanych w każdym nawiasie. Przeczytajmy sobie nasz tekst zatem. W wyniku przebiegu opisanego procesu tlen się zużywa, a tłok przesuwa się no właśnie, w górę, w dół lub w górę, wykonując pracę nad układem. No i właśnie, w którą stronę przesunie się ten tłok? W naszym naczyniu zachodzi następująca reakcja. Żelazo reaguje z tlenem, tworząc tlenek żelaza trzy. Możemy zbilansować to równanie. Będzie to wyglądać w następujący sposób. Jeżeli ktoś nie lubi ułamkowych współczynników stechiometrycznych, niech sobie po prostu pomnoży to równanie przez dwa, obustronnie. No i teraz tak, widzimy, że w wyniku zachodzenia naszej reakcji zużywa się tlen. Oznacza to, że ciśnienie wewnątrz naszego układu maleje. No, ciśnienie maleje. Podczas gdy ciśnienie na zewnątrz jest cały czas takie samo. Ciśnienie atmosferyczne. Co to oznacza dla naszego tłoka? Na pewno wszyscy uczyli się definicji ciśnienia. Ciśnienie to jest nic innego jak siła działająca na jakąś jednostkę powierzchni. I zobaczmy, że jak trochę przekształcimy sobie ten wzór, okazuje się, że siła to jest ciśnienie razy powierzchnia. I teraz, jeżeli po tej stronie mamy mniejsze ciśnienie, to mamy też mniejszą siłę, prawda? Czyli gaz na ten tłok działa powiedzmy z taką siłą. No a tutaj po tej stronie mamy wyższe ciśnienie, czyli na przykład z siłą większą będzie działać atmosfera zewnętrzna. Oznacza to, że wypadkowa siła będzie działać w tę stronę, Czyli będzie naciskać na tłok od góry i spowoduje jego przesunięcie w dół właśnie. Czyli nasz tłok przesuwa się w dół. I popatrzmy też, że ta część naszego zdania powinna nam też to zasugerować. No bo właśnie jak my naciskamy na ten tłok, ściskamy nasz układ, to wykonujemy nad nim pracę. No więc no nie ma innej opcji. To musi być przesuwanie się tłoka w dół, o czym przekonaliśmy się już na dwa sposoby. Przemianie żelaza w tlenek żelaza trzy towarzyszyło odprowadzenie ciepła do otoczenia. Co oznacza, że ta reakcja jest procesem, no właśnie jakim? Jeżeli nasz układ przekazuje energię do otoczenia na sposób ciepła, to znaczy, że energia ta musiała zostać uwolniona w wyniku reakcji. Jakie reakcje uwalniają energię? No oczywiście egzoenergetyczne. Więc reakcja żelaza z tlenem, czyli reakcja spalania żelaza w tlenie, jest reakcją egzoenergetyczną, tak jak chcę powiedzieć wszystkie reakcje spalania. Być może istnieją jakieś kontrprzykłady, no ale wiemy, że z takiej praktyki codziennej, że reakcje spalania wydzielają energię. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zadanie ósme. Lecimy dalej. W zadaniu dziewiątym wyciągamy kalkulator. Reakcja rozkładu azotanu pięć ołowiu dwa jest procesem endoenergetycznym i przebiega zgodnie z poniższym równaniem. Widzimy w nim, że azotan ołowiu dwa rozpada się na tlenek ołowiu dwa, na tlenek azotu cztery i na tlen. Wartości standardowych entalpii tworzenia związków biorących udział w opisanej reakcji podano w poniższej tabeli. I mamy policzyć, ile energii na sposób ciepła należy dostarczyć, aby całkowicie rozłożyć trzy i trzydzieści jeden setnych grama azotanu ołowiu dwa. No, oczywiście reakcja, powiedziano nam, że jest endoenergetyczna, więc na pewno trzeba będzie tam dostarczać energii, aby dokonywać rozkładu tej soli. To jest typowe zadanie na prawo Hessa. A zadania z tego typu rozwiązuje się układając odpowiedni cykl termodynamiczny, który umożliwi nam policzenie entalpii standardowej naszej reakcji. I tutaj to zrobimy przy wykorzystaniu entalpii tworzenia. Więc na początku ja przepiszę sobie równanie reakcji. No i skoro mamy podane entalpię tworzenia związków biorących udział w naszej reakcji, no to musimy je stworzyć. Musimy stworzyć je z pierwiastków w ich stanie standardowym. Ołów występuje w postaci P B, azot w postaci N, cząsteczek N dwa, tlen w postaci też cząsteczek O dwa.
I co teraz możemy zrobić? Możemy stworzyć najpierw nasz azotan ołowiu z tych pierwiastków. I teraz musimy stworzyć dwa mole azotanu ołowiu, a zatem potrzebujemy dwóch entalpii standardowych tworzenia azotanu ołowiu dwa. Czyli potrzebujemy dwa razy delta H standardowe tworzenia P B N O trzy, dwa razy wzięte. Potrzebujemy też stworzyć tlenek ołowiu dwa. I potrzebujemy stworzyć konkretnie dwa mole tlenku ołowiu dwa. Czyli potrzebujemy znowu dwóch entalpii standardowych tworzenia P B O tym razem. Tutaj mamy cztery entalpie standardowe tworzenia N O dwa. No właśnie. A jak stworzyć tlen z tlenu? No to nie jest związane z żadnym kosztem energetycznym. To, co nas interesuje, to jest delta H standardowa tej naszej reakcji X. Oznaczmy to sobie w ten sposób. I teraz naszym cyklem może być na przykład coś takiego. Czyli zaczynamy z azotanu ołowiu i kończymy na azotanie ołowiu. I teraz będziemy sobie szli po strzałkach. Jeżeli idziemy zgodnie z kierunkiem strzałki, którą zapisaliśmy, to nie zmieniamy znaku naszej entalpii standardowej. A jeżeli będziemy szli w przeciwnym kierunku, tak jak tutaj, to idziemy przeciwko tej strzałce i przeciwko tej strzałce. Oczywiście przeciwko też tej strzałce, ale tutaj jest zero po prostu, więc nas to nie interesuje. Musimy zmienić wtedy znaki tego, co zapisaliśmy przy naszych strzałkach. A tutaj będziemy znowu szli zgodnie z kierunkiem strzałki, więc nie musimy już nic zmieniać. Tak więc zapiszmy sobie nasz cykl. Idziemy najpierw tutaj, czyli mamy po prostu delta H standardowe X. Potem mamy tutaj i idziemy przeciwko temu i przeciwko temu, zatem musimy wziąć to ze zmianą znaku. Czyli mamy minus dwie zmiany entalpii standardowych tworzenia P B O. Może zapiszę to w nawiasach, żeby trochę oczyścić wzór, który nam wyjdzie. Musimy też wziąć minus cztery różnicę entalpii standardowych tworzenia N O dwa. Potem idziemy tutaj. Idziemy już zgodnie z kierunkiem strzałki, więc bierzemy plus dwie entalpie standardowe tworzenia P B N O trzy dwa razy wzięte. No i się niestety nie zmieściłem. I to wszystko, wszystko to musi się równać zero. A dlaczego? No bo właśnie prawo Hessa mówi nam, że niezależnie od przebytej drogi, czyli nawet jeżeli wykonamy taki cykl, jeżeli zaczynamy na jakimś związku i kończymy na tym związku, no to entalpia tworzenia azotanu ołowiu z azotanu ołowiu będzie równa zero. A zatem to wszystko musi być równe zero. No i teraz zobaczmy. To jest w danych, to jest w danych, to jest w danych. To chcemy policzyć. Tak więc jeżeli wszystko to, co jest podkreślone, przerzucimy właśnie na prawą stronę tego równania, czyli jakby no tutaj, gdzie jest to zero, to otrzymamy interesującą nas wartość entalpii naszej reakcji. A zatem, wykonując te obliczenia, otrzymujemy coś takiego. Możemy podstawić sobie liczby i może zrobię to już tutaj, żeby oszczędzić miejsce. Obliczamy wynik czegoś takiego i otrzymujemy wartość pięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu. Właśnie w jakich jednostkach? No, w kilodżulach. Albo jak ktoś woli, w kilodżulach na mol, gdzie mol tutaj oznacza mol tej reakcji, prawda? Czyli mol reakcji zapisanej w taki sposób, jak jest zapisana teraz. Czyli jak to należy interpretować? Że żeby dwa mole P B N O trzy, dwa razy wzięte rozłożyć, należy dostarczyć takiej liczby kilodżuli. No i właśnie to może być podstawa do ułożenia odpowiedniej proporcji. Zobaczmy, że my chcemy dowiedzieć się, ile ciepła należy dostarczyć, aby rozłożyć trzy przecinek trzydzieści jeden grama tylko. No to my wiemy tak, że żeby dwa mole P B N O trzy rozłożyć, to potrzebujemy pięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu kilodżuli. Dowiedzmy się może, ile ważą te dwa mole, ile gramów, prawda, ważą te dwa mole P B N O trzy dwa razy wzięte. Musimy zatem policzyć masę molową dla tego związku. Wynosić ona będzie trzysta trzydzieści jeden gramów na mol. No, po prostu zsumowałem masy molowe wszystkich atomów budujących tę cząsteczkę. A zatem dwa mole P B N O trzy to jest innymi słowy sześćset sześćdziesiąt dwa gramy. I do rozłożenia właśnie takiej ilości P B N O trzy dwa razy wzięte potrzebujemy pięćset dziewięćdziesiąt osiem kilodżuli energii dostarczyć. A zatem, żeby rozłożyć trzy przecinek trzydzieści jeden grama, będziemy potrzebować x. Liczymy nasz x z proporcji i to będzie pięćset dziewięćdziesiąt osiem kilodżuli razy trzy przecinek trzydzieści jeden grama.
przez sześćset sześćdziesiąt dwa gramy. Gramy ulegają skróceniu i otrzymujemy wynik dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć kilodżula. Dokładnie tyle. Tak więc no, na tym polegało to zadanie. To jest zadanie typowe, jeśli chodzi o właśnie termodynamikę. Bardzo polecam. Dobrze właśnie poćwiczcie sobie zadania typu, właśnie tego typu, gdzie mamy na przykład podane standardowe entalpie tworzenia i mamy policzyć efekt cieplny naszej reakcji, czyli dokładnie to, co robiliśmy tutaj. Jest też inny wariant tych zadań, gdzie mamy podane entalpie standardowe spalania naszych związków, a nie tworzenia. Jeżeli jesteście zainteresowani, to dajcie mi jakoś znać. To być może ten temat właśnie korzystania z prawa Hessa omówię lepiej. Ale na ten moment lecimy do kolejnego zadania. I mamy tutaj takie ciekawe zadanko, dziesiąte. Do reaktora o stałej pojemności, z którego usunięto powietrze, wprowadzono próbkę gazowego związku A i zainicjowano reakcję. W zamkniętym reaktorze ustaliła się równowaga opisana następującym równaniem. Czyli A w stanie gazowym przekształca się w dwie cząsteczki związku B też w stanie gazowym. Czyli no, stechiometria tej reakcji jest jeden do dwóch, prawda? Z każdego mola substratu powstają dwa mole produktu. Mierzono stężenie związku A w czasie trwania reakcji. Tę zależność przedstawiono na poniższym wykresie. I popatrzmy sobie na to. Początkowe stężenie związku A wynosiło jeden mol na decymetr sześcienny. I w trakcie trwania eksperymentu ono sobie malało, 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 aż widać, że no właśnie tutaj ustaliła się równowaga na poziomie między czwórką a piątką, czyli no tak widać, że jest mniej więcej po środku, czyli tam około, muszę to zaznaczyć, około zero przecinek czterdzieści pięć mola na decymetr sześcienny. Oznacza to, że no popatrzmy, nasze stężenie spadło, czyli różnica naszych stężeń w związku A wynosi no, jeden minus zero przecinek czterdzieści pięć właśnie, czyli spadło o około zero przecinek pięćdziesiąt pięć mola na decymetr sześcienny. No oczywiście około, więc zaznaczę to tutaj. I tak, jeżeli stężenie związku A spadło o tyle, no to stężenie związku B musiało odpowiednio wzrosnąć. I popatrzmy właśnie z poniższych wykresów, mamy wybrać ten, który jest ilustracją zależności stężenia związku B od czasu trwania reakcji. Zaznacz wykres A, B, C lub D, uzasadnij swój wybór. Więc tak, popatrzmy sobie szybko na te wykresy. Które z nich możemy odrzucić natychmiast? Myślę, że na pewno możemy odrzucić ten, no bo na nim, z niego by wynikało, że stężenie związku B malało w czasie trwania reakcji. No co jest oczywistą nieprawdą, bo związku B w ogóle nie było na początku trwania reakcji.
Więc nie może maleć. Ono będzie rosnąć. Popatrzmy na kolejny wykres. Możemy odrzucić, myślę, też wykres B. Dlaczego? Z tego powodu, że wykres zaczyna się nie w punkcie zero, zero. Nie było na początku żadnego stężenia związku B. Powiedziane jest, że wprowadzono tylko i wyłącznie A. Zatem stężenie B na początku musiało wynosić zero. I to ma miejsce właśnie na wykresie C i na wykresie D. I teraz pytanie, który z nich jest prawidłowy? C czy D? Popatrzmy, że na wykresie C stan równowagi dla związku B ustala się na wysokości jeden przecinek jeden mola na decymetr sześcienny, a tutaj to równowagowe stężenie związku B wynosi, jest pomiędzy piątką a szóstką, czyli zero przecinek pięćdziesiąt pięć mola na decymetr sześcienny. No i teraz, który z nich jest poprawny? No oczywiście C. A dlaczego? No dlatego, że jeżeli związku A ubyło zero przecinek pięćdziesiąt pięć mola na decymetr sześcienny, albo nawet możemy sobie założyć objętość równą jeden decymetr sześcienny, żeby było nam łatwiej. To jeżeli naszego związku ubyło zero przecinek pięćdziesiąt pięć mola, to ze stechiometrii reakcji wynika, że te, jeżeli tego ubyło zero przecinek pięćdziesiąt pięć, to tego musiało przybyć dwa razy tyle, czyli jeden przecinek jeden mola. No a jeżeli mamy, założyliśmy sobie objętość jeden decymetr sześcienny, to dokładnie takie stężenie powinno osiągnąć B w stanie równowagi. Uzasadnienia może już nie będę pisać w tym zadaniu. Mam nadzieję, że to słowne wyjaśnienie, które przedstawiłem, jest dla Was zrozumiałe.